Zacząłem się składać w całość, co mnie budzi kawa rano. Jak Don Pietro Savastano, inne piętro dawna radość. Nie wiem, co w miastach ganiają, nie ganiają moje zwrotki. Zaliczyłem jeden slalom, grande ma Moniki Brodki. Nie wierzę w plotki, nie wiem, co jest prawdą ulic. Na płycie jestem bez maski, jak w biografii Tyson Fury. Łykają tu łatwo bzdury, inni teorie spiskowe. A ja gdzieś pomiędzy, zawijam te nowe zwoje. Całkiem nowy człowiek, nie stary ja, z tamtych lat. I mogę tu wkleić refreny, co Ukłeb dał. Smarki smark. Idę ten przelew słać w telefonie, mam planetę małpi. Tylko nowe cele znajdź, późne show mam jak Lederman. Późne show mam jak Lederman. Yeah. Yeah. To było moje Hot szesnaście Challenge i czas na moje nominacje. Numer jeden Zryty. Numer dwa Blante z ekipy R F K. Numer trzy Wywijasty Bażant. Numer cztery Miodek z Wrocławia. I numer pięć Asia już Lewandowska. Masz wielki głos i jeszcze większe serce, dlatego chętnie zobaczę twoją zwrotkę w tej zabawie. Pozdrawiam.